Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Randki po przemocy narcystycznej. W tym materiale skupię się na spotykaniu, poznawaniu nowych osób po przemocy narcystycznej, lecz także gdy masz do czynienia z kampanią oczerniania, z prześladowaniami różnego rodzaju. To bardzo ważne, byś wyleczył się po przemocy narcystycznej, zanim zaczniesz szukać nowego partnera, nowego związku. Musisz odbudować poczucie własnej wartości i pewności siebie. Musisz stać się niezależny. Musisz poprawić swoje samopoczucie. Musisz odbudować swoje życie. Musisz zacząć wierzyć w siebie. Musisz zacząć akceptować samego siebie, szanować siebie. Musisz ustanowić prawidłowe granice tak, by nie pozwolić po raz kolejny komuś ich przekraczać, by nie pozwolić po raz kolejny komuś toksycznemu na to, by wszedł ci na głowę i do głowy. Granice są kluczowe dla twojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Są także kluczowe dla rozwoju zdrowego związku. Możesz ustanowić granice, by upewnić się, że masz do czynienia z osobą, która będzie cię kochać i szanować. Możesz mieć tak ustanowione granice, że jakiekolwiek kłamstwa, zdrady, jakakolwiek forma manipulacji czy przemocy prowadzić będzie do tego, że kończysz znajomość. Mogą być to pewne wymagania, oczekiwania. Możesz wymagać lojalności, szczerości, zaufania, uregulowanych, zakończonych relacji z byłymi partnerami. Musisz być już na takim etapie, kiedy radzisz sobie z własnymi emocjami, jesteś spokojny, nie potrzebujesz akceptacji od kogoś innego, bo zapewniasz ją sobie sam.
Najpierw musisz pokochać siebie samego, zanim będziesz oczekiwał, że ktoś inny pokocha ciebie. Wiele ofiar przemocy narcystycznej popełnia ten błąd, że od razu zaczynają poszukiwania lub kolejną relację, kolejny związek. Nie mają czasu dla siebie. Nie mają czasu, by się wyleczyć, zdystansować emocjonalnie, przejść przez to wszystko. A przez to w dalszym ciągu są współzależni. Osoby narcystyczne i empatyczne w sposób naturalny się przyciągają, więc po twojej relacji z narcyzem możesz spotkać kogoś innego i możesz trafić na bombardowanie miłością. Będziesz jednak wtedy porównywać ten etap na przykład z dewaluacją lub odrzuceniem przez poprzedniego partnera. I nie będziesz świadomy, że to tylko kwestia czasu, zanim nowy partner też cię zdewaluuje, a następnie ten sam schemat, cykl, może powtarzać się wielokrotnie, jeśli będziesz ignorować znaki ostrzegawcze, jeśli nie odrobisz zadania domowego. Dzieje się tak, gdy nie poświęcisz odpowiednio dużo czasu i wysiłku na wyleczenie się z przemocy narcystycznej. Dlatego tak ważny jest proces zdrowienia. Tak ważne jest, by korzystać z indywidualnego wsparcia. Najprawdopodobniej zajmie to mniej więcej rok czasu. Oczywiście może zająć i dłużej. Każda sytuacja jest inna. Każdy człowiek jest inny, ale rok czasu to orientacyjne minimum. Zależy to od wielu czynników. Tego, ile trwał związek, ile przeżyłeś, jak dotkliwa była to przemoc. Musisz mieć czas na żałobę, na zakończenie tego, w co uwierzyłeś. Musisz mieć czas, by przetworzyć to wszystko w swojej głowie, by przeprogramować, zmienić swoje myślenie, nastawienie, nawyki. To także zależy od tego, jak często korzystasz z technik, które pomagają wyzdrowieć. Jeśli szukasz związku na siłę, jeśli poszukujesz drugiej osoby, by zakończyć ból, by skończyć z samotnością, izolacją, to wtedy absolutnie nie jesteś gotowy na związek. Wtedy łatwo będzie cię zranić, zmanipulować, wykorzystać.
Możesz trafić na kolejną toksyczną, zaburzoną, narcystyczną osobę, ponieważ dokładnie tego poszukują, gdy wybierają na cel swoje ofiary. Narcyz poszukuje ludzi, którym doskwiera samotność. Poszukuje ludzi, którzy nie mają zbyt wiele wsparcia od najbliższych. Najpierw musisz dojść do tego etapu, że poczujesz się dobrze sam ze sobą. Poczujesz się dobrze, będąc samemu. Weź pod uwagę to, że jest różnica między byciem samemu a samotnością. To dwie różne rzeczy. Naucz się, jak cieszyć się z własnego towarzystwa. Naucz się, jak korzystać z życia, będąc singlem. Jeśli nie cieszysz się z życia, gdy jesteś sam, to nie masz zbyt wiele do zaoferowania drugiej osobie w związku. Szukasz partnera dlatego, że oczekujesz, że zapewni ci bliskość lub uwagę. Rozwiąże twoje problemy. Chcesz mu coś dać, lecz najpierw powinieneś dać to samemu sobie. To, co chcesz dać innym, zainwestuj w siebie, aż w końcu poczujesz się dobrze. Musisz najpierw dojść do etapu, w którym twoja szklanka będzie pełna. Dopiero wtedy możesz się z kimś podzielić. Najpierw nalej sobie do pełna. Potem myśl o tym, czy komuś nie nalać. Jeśli nie cieszysz się z własnego towarzystwa, to dlaczego ktoś inny miałby się cieszyć z tego, że jest z tobą? Musisz dojść do tego, że będziesz zadowolony z danej chwili, danego dnia, z siebie. Właśnie to przyciągnie nową osobę do ciebie. Upewnij się, że potencjalny partner cieszy się ze swojego życia, z własnego towarzystwa. Unikaj ludzi zdesperowanych i potrzebujących. To znaki ostrzegawcze. Sugerują, że coś z nimi nie tak, że wcale nie czują się dobrze ze sobą, ze swoim życiem. Wtedy oczekują, że coś im zapewnisz. A najczęściej tego typu ludzie nie dadzą ci niczego w zamian. Zwłaszcza jeśli skupiają się wyłącznie na sobie i są pozbawieni empatii. Bardzo prawdopodobne, że to narcyz lub inna zaburzona osoba. Kiedy zaczniesz nowy związek, to ważne, by się nie spieszyć. Musisz mieć czas, by kogoś poznać. Powinieneś unikać kontaktów seksualnych zbyt wcześnie, na początku relacji. Jeśli wcześnie się zbliżycie, to może wpłynąć negatywnie na twoje poczucie własnej wartości.
pewności siebie, szacunku do siebie. Może pojawić się u ciebie wstyd lub poczucie winy. Każdy związek, który opiera się na poczuciu winy lub wstydu, jest skazany na niepowodzenie. To nie będzie zdrowy związek. To ważne, by się nie spieszyć, byś miał możliwość zauważyć potencjalne znaki ostrzegawcze. Jeśli jesteś z kolejnym narcyzem, to możesz zauważyć, jak projektuje swoje uczucia na ciebie. To, jaki jest niepewny, może cię dewaluować, zawstydzać, porównywać. Może także zaprzeczać temu, jak się czuje. Narcyz nie lubi pokazywać, że ktoś może na niego wpłynąć. Więc jeśli się go zapytasz, co do ciebie czuje, to może szybko zmienić temat. Zwróć uwagę na to, co narcyz mówi o przeszłości, w szczególności o swojej rodzinie. Jego wspomnienia są często bardzo sprzeczne. Może usiłować wpłynąć na twój wygląd fizyczny. Następnie może kompulsywnie ci schlebiać. Może mówić ci, byś ubierał się w określony sposób. Zwróć uwagę na to, czy czujesz jakąś presję. Czy musisz dostosować się do idealnego obrazu, wizerunku. Kiedy narcyz spotyka cię na początku, to będzie chciał, żebyś był idealnym partnerem. W jego umyśle panuje przekonanie, że jeśli partner jest idealny, to może mógłby przejąć część tej doskonałości. Narcyz używa także ludzi, by pozyskiwać zasilanie. Musisz być świadomy potrzeby kontroli osób zaburzonych. Jakiekolwiek subtelne formy przemocy lub manipulacji nie mogą być ignorowane. Jeśli czujesz się niepewnie, masz wątpliwości, myślisz, że coś jest nie tak, to zaufaj swojej intuicji. Teraz skupię się na tym, jak możesz poznawać nowych ludzi, gdy jesteś celem kampanii oczerniania i prześladowań. Celem takiego działania jest zniszczenie twojego charakteru, twojej tożsamości. Narcyz chce cię odizolować, chce ci uniemożliwić poznawanie nowych ludzi, znalezienie nowego partnera. Jeśli jesteś celem kampanii oczerniania, prześladowań różnego rodzaju, to będziesz miał do czynienia z latającymi małpami.
Tego typu ludzie najczęściej mają zaburzenia wiązki B, są niestabilni i niedojrzali emocjonalnie. Musisz być świadomy tego, że zdrowi emocjonalnie ludzie nie angażują się w tego typu zachowania. Jako osoba empatyczna, wysoko wrażliwa, bardzo szybko wyczujesz energię innej osoby lub grupy ludzi. Natychmiast wyczujesz nastawienie, atmosferę. Z powodu tego, że jesteś wrażliwy, będziesz podatny na energię narcyza i innych toksycznych ludzi. Będziesz ją przyswajać, pochłaniać. Powinieneś być świadomy tego, że kampania oczerniania, prześladowania wywołały u ludzi w twoim otoczeniu określone myśli, uczucia, zachowania, których nie mieliby w przeciwnym wypadku. Kiedy wchodzisz z nimi w interakcję, to ich negatywna energia będzie przeniesiona na ciebie. Będą mieli także zniekształconą percepcję twojej osoby. Ludzie, którzy są zaangażowani w kampanię oczerniania, zawsze będą negatywnie cię postrzegać. Muszą widzieć cię jako kogoś nieatrakcyjnego, kogoś pozbawionego dobrych cech, a jest to mechanizmem obronnym. Więcej informacji na ten temat znajdziesz w moich nagraniach poświęconych kampanii oczerniania i latającym małpom. Jedynym powodem, przez który stałeś się celem, to fakt, że ci zazdroszczą. Wiedzą, że bez kampanii oczerniania mógłbyś łatwo ruszyć naprzód i stworzyć udane, szczęśliwe życie. Zastanów się nad tym. Jeśli naprawdę wierzą, że nie jesteś atrakcyjny, że nie posiadasz wartościowych cech, to nawet nie potrzebowaliby tworzyć kampanii oczerniania. Nawet nie musieliby cię prześladować. Jaki byłby w tym cel, jeśli już by wiedzieli, że nie masz możliwości niczego uzyskać, że nie masz możliwości ruszyć naprzód? Prześladowania, kampania oczerniania są konieczne, ponieważ osoby toksyczne są świadome twoich możliwości. Wiedzą, że jesteś potencjalnym zagrożeniem dla ich rozregulowanych emocji. Nie będą nękać cię każdego dnia, jeśli będą pewni, że do niczego nie dojdziesz. To nie miałoby żadnego sensu. Celem takich działań jest zniszczenie twojego wizerunku, charakteru, tożsamości, potencjału, możliwości, reputacji. Celem jest odizolowanie cię, uniemożliwienie poznawania nowych ludzi, bycia w związku.
Musisz zapytać samego siebie, czemu miałbyś chcieć utrzymywać jakąkolwiek relację z prześladowcą, narcyzem czy latającą małpą. Każdy, kto angażuje się w takie zachowania, musi mieć zaburzenia. Zaburzenia osobowości lub przynajmniej niskie poczucie własnej wartości. Taka osoba jest zazdrosna lub nienawidzi siebie. Nigdy nie będziesz miał zdrowej relacji z kimś takim. Ciągle będzie z tobą rywalizować. Wynika to z niskiego poczucia własnej wartości, z kompleksu niższości. Będzie projektować swoje negatywne uczucia na ciebie. Nienawiść i zazdrość. Będzie ryzyko kampanii oczerniania, obsesji i prześladowań. Takie osoby, latające małpy, mogą mieć sporo motywacji, by cię zniszczyć. Jeśli jesteś celem kampanii oczerniania, to nie możesz mieć relacji z nikim ze swojego otoczenia. Nie powinieneś nawet przebywać w otoczeniu takich ludzi. Narcyz i latające małpy mogą pokazywać swoje nowe związki. Jest to próba wywołania zazdrości u ciebie. Lecz musisz wiedzieć, że nie są usatysfakcjonowani z tych relacji. Gdyby byli, to czy myślisz, że znaleźliby czas, by cię prześladować? Tacy ludzie są żałośni, nieszczęśliwi i nie mają niczego lepszego do roboty. Zasilają negatywne myśli, uczucia, zachowania, a to tworzy uzależnienie. Nie możesz mieć relacji z kimś, kto posiada takie uzależnienie, taki schemat. Uzależnienie zawsze będzie priorytetem w życiu takiej osoby. Zawsze będzie ważniejsze od ciebie. Niezależnie czy to uzależnienie od używek, czy patologicznych, dysfunkcyjnych, toksycznych zachowań. Oczywiście izolacja jest bardzo wyniszczająca dla ciebie pod względem psychicznym i emocjonalnym. Samotność może wpłynąć nawet na twój sen, na zdolności rozumowania, zaburza poczucie czasu. Możesz mieć poczucie jakby innej rzeczywistości. W latach 50. i później Chiny stosowały metody odosobnienia, izolacji jako tortury, jako pranie mózgu. Izolacja powoduje niepokój, depresję, dziwne myśli, bezsenność, paranoję, ekstremalne emocje. Znacznie pogarsza funkcjonowanie psychiki człowieka.
Dlatego izolacja będzie wyjątkowo szkodliwa dla twojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego, lecz także szkodliwe będzie wchodzenie w jakiekolwiek interakcje z latającymi małpami, narcyzem i innymi prześladowcami. Będą się nad tobą znęcać, będą tobą manipulować, a to tylko wywoła więcej problemów i pojawi się dalszy strach przed zaufaniem, lęk przed bliskością. Najlepszą możliwością w takiej sytuacji jest opuścić sytuację, opuścić otoczenie, dane miejsce. Może być to ekstremalne rozwiązanie, lecz mówimy tu o twoim życiu, zdrowiu psychicznym i emocjonalnym. Jeśli masz do czynienia z ekstremalną sytuacją, to czasem musisz podjąć ekstremalne decyzje. Musisz zastosować ekstremalne rozwiązania. Izolacja może nawet prowadzić do fizycznego bólu. Jeśli jesteś celem prześladowań, kampanii oczerniania, to możesz nawet bardzo poważnie myśleć o zmianie lokalizacji. Możesz po prostu potrzebować przeprowadzić się nawet do innego kraju. Czasem nawet inne miasto może nie wystarczyć. Dysfunkcyjne zachowania są mocno zaraźliwe. Problem w tym, że jeśli pojawią się u ciebie mocne objawy izolacji, to latające małpy, prześladowcy użyją tych objawów przeciwko tobie, tak by dalej się nad tobą znęcać, by jeszcze mocniej tobą manipulować, by zniekształcić twoją percepcję, rzeczywistość, by zniszczyć twój charakter, twoją tożsamość. Dlatego tak ważne jest, byś zmienił otoczenie. Następnie będziesz w stanie poznać nowych ludzi i mieć nowe relacje. Będziesz w stanie zacząć tak jakby od zera, ze zdrowymi ludźmi, nie z latającymi małpami, nie z prześladowcami, nie z narcyzem. Nie polecam poznawania nowych ludzi w twoim obecnym otoczeniu, jeśli jesteś celem kampanii oczerniania. W tego typu otoczeniu masz bardzo duże szanse na natknięcie się na kolejną toksyczną osobę. Zdrowi ludzie nie mogą funkcjonować w takim środowisku, lecz ludzie dysfunkcyjni będą trzymać się razem. Będą działać razem tak, by cię załatwić. Musisz wziąć to pod uwagę. Musisz uciekać, dopóki jesteś jeszcze w stanie prawidłowo ocenić rzeczywistość. Może ci to zająć trochę czasu, zanim znowu zaufasz ludziom, zanim będziesz w stanie zbliżyć się do kogoś innego, lecz to zdecydowanie lepsza alternatywa niż pozostanie w toksycznym środowisku.
Długa izolacja negatywnie wpływa na procesy twojego myślenia, odczuwania i zachowywania się, niezależnie czy jesteś w związku z narcyzem, czy jesteś celem prześladowań. Będziesz doświadczać objawów zespołu stresu pourazowego. Będziesz musiał wyleczyć się z narcystycznej przemocy. Będziesz potrzebował indywidualnego wsparcia. Będziesz musiał zmienić wyniszczające cię środowisko, które w przeciwnym razie na koniec może cię całkowicie zniszczyć. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.